Cześć wam. Witam ponownie. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę e, będzie inaczej. E, e, czekajcie, bo się trochę sapałem. Nie wiem w ogóle, jak będzie mnie słychać. E, ale zobaczymy. Jak nie będzie słychać dobrze, to wrzucimy. Stoimy generalnie na stacji. Taka nieduża stacja Shell. No i co? E, w sumie tak, o. Stary samochód, mówię, starzy bywalcy na moim kanale wiedzą, o co chodzi. Zrobię o tym film. Dzisiaj troszeczkę inaczej, teraz inaczej. Słuchajcie, zakupiłem sobie u Chińczyków jakieś gumki. Tu jeszcze jakieś leżą. Skakanka. Gumy, nie gumy, takie rzeczy, plus jakieś bieganie. Słuchajcie, no brzuszek rośnie. Nie jestem młody, nie jestem stary, ale, ale brzuszek rośnie. I to nie tylko dlatego, że gdzieś ktoś jeździ ciężarówką, no ale tak po prostu jest. Tłuszczyk się wylewa, a na wolnej chwili jak się ogląda czy YouTube'a, czy Facebooka, jest kilku fajnych kierowców, co fajnie ćwiczy, fajnie pokazują. Także biorę z nich przykład. No do Adriana to w ogóle nie ma sensu w ogóle się porównywać do nikogo, ale, ale widząc e, kierowców, tak Raptus też e, cały dzień w pracy za kółkiem na siedząco, mają czas sobie ugotować, mają czas poćwiczyć, trochę pobiegać. Zrobiłem tutaj już cztery kółka czy pięć dookoła całej tej stacji. I wydaje mi się, że inni kierowcy patrzą na mnie jak na debila, co ja w ogóle robię. Tak samo pani ze stacji aż wyszła, co ja tu świruję jakiegoś pawiana przy samochodzie. Generalnie no tak w telefonie nie widać, ale już się ciemno robi. W sumie już jest trochę ciemnawo, no ale telefon to jakoś jaśniej robi. Także słuchajcie, no tak wcześniej rano wrzuciłem mały filmik. E, zakręciłem się z komentarzami, żeby, żebyście tam mogli dawać komentarze. Po prostu dawno już nic nie nagrywałem, nic nie wrzucałem. Teraz może się troszeczkę zmieni. Trochę może coś e, z treningów. Może troszeczkę chcemy zrobić prezentację fajną i w ogóle nie wiem, zobaczymy, jak to się uda. Pobawić się dronem. Chciałem dzisiaj to zrobić. Latał, latał, tylko że dosyć wieje. Powiem wam, dosyć wieje. No i się telepie. Także na to jeszcze przyjdzie czas. Jeszcze wam to pokażę i nakręcę. Wyjaśnię dokładnie co i jak. Także co? Ja się biorę jeszcze trochę.
Poćwiczę, poćwiczę tutaj pawiana. Później przed nocką jeszcze jedno kółeczko przebiegniemy. A co tam? Niech się ze mnie śmieją. A za dziesięć lat czy za piętnaście może ja z nich się będę śmiał. Także jeszcze raz pozdrawiam. Fajnie, że jesteście. Wojtek, dzięki za wszystko. Także jeszcze by się przydało rzucić palenie. O, może dzięki tym ćwiczeniom mi się odechce palić. Bo nie ukrywam, że lubię palić. Lubię jeździć. Lubię kawę. Jadąc, wiadomo, nie ma co robić. Kawa, papieros, no i jest jak jest. Także może dzięki tym ćwiczeniom i dzięki może nie wiem czego, może rzucę palenie, żeby jednak była lepsza kondycja i lepszy efekty w ćwiczeniu. Chodzi o zdrowie, o brzuszek i o w ogóle. Także jeszcze raz, króciutka wrzutka znowu, trochę inaczej. Trzymajcie się i do następnego zobaczenia. Siła z wami.